Uwaga, materiał zawiera najgorsze fryzury wszechczasów. Jeśli więc posiadasz jedną z nich albo masz słabe nerwy, lepiej wyłącz ten filmik. Klaps. Ja jestem Podliński, a to jest PODwłos, czyli seria filmików o tym, jak układać włosy, jak o nie dbać i wszystkim, co jest z tym związane. Zazwyczaj skupiam się na najfajniejszych fryzurach, na takich, których możecie się inspirować i sami je nosić, ale dzisiaj odwracam sytuację i przygotowałem dla Was filmik pod tytułem Najgorsze fryzury wszechświata. Będzie to 5 fryzur, które według mnie powinny być zakazane i usunięte z internetu. Na miejscu piątym fryzura, która była mega popularna w latach 90. i tak naprawdę sam taką nosiłem, gdy byłem dzieciakiem, dzięki mojej mamie. Jest to fryzura, którą nosili piosenkarze, boys bandy typu Backstreet Boys. No i jest to fryzura na tak zwanego grzybka lub też inaczej pazia. Na miejscu czwartym fryzura w stylu żarówki, bo dokładnie tak wygląda głowa osoby, która zdecydowała się na taki hairstyle. Promotorem tej fryzury jest amerykański celebryta, który brał udział w amerykańskim odpowiedniku ekipie z Warszawy Warsaw Shore, czyli ekipa z New Jersey, czy tam z nie wiem skąd. Ale facet nawet przygotował poradnik dla was, abyście wy również mogli sobie taką fryzurę zrobić, ale szczerze wam odradzam i nie róbcie tego, bo zrobicie sobie taką samą krzywdę jak on. Zresztą sami zobaczcie.
Going around until you get it perfect. Perfect every single time. Not.
Na miejscu trzecim fryzura, którą nazwałem same boki, a to dlatego, że osoby, które ją noszą, nie mają włosów z przodu, a właściwie czoło kończy się im na plecach. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że te osoby często te boki sobie zaczesują na prawo, na lewo, do tyłu, do przodu i wygląda to po prostu totalnie źle, najgorzej na świecie i tak się nie powinno robić. Taką fryzurę często noszą politycy, czyli osoby reprezentatywne, ale według mnie jest to po prostu wstyd. Rozumiem, panowie, że cierpicie z powodu braku włosów, łysienie nie jest przyjemne, ale na litość boską, jeżeli włosy wam się kończą, po prostu zetnijcie się na łyso. Zanim wam powiem, kto jest na miejscu drugim, mała podpowiedź. Już wiecie, o kogo chodzi? Nie mam pojęcia, kto był stylistą i kto <laughs> wymyślił tą fryzurę, ale jest to po prostu dla mnie jakaś masakra. Fryzura Mareczka z M jak miłość jest po prostu jedną z najgorszych i dzięki temu trafiła do mojego rankingu najgorszych fryzur na świecie. Może było to celowe, bo dzięki temu Mareczek stał się hitem internetu. Może to jest klucz do sukcesu, nie wiem, ale jeśli tak, to dobrze to przemyśleć, ale jednak...
I na miejscu pierwszym nasz główny punkt programu, wisienka na torcie. Facet, którego fryzjer musi być nie lada artystą, bo zrobić coś takiego z taką perfekcją jest po prostu według mnie <laughs> niemożliwe, a jednak jak się okazuje, jemu się udało. Nie wiem, czy oglądaliście takie kreskówki, gdzie bohater sobie biegnie i na przykład gilotyna przecina mu głowę, włosy, ciało, tak idealnie prosto. Właśnie to jest fryzura Krzysztofa Rutkowskiego, którego włosy i twarz wygląda jak po prostu jakiś prostokąt. On ma idealnie ścięte tutaj równiutko.
Warto ewentualnie nawiązać z nami współpracę
Nie wiem, skąd on czerpie inspirację,
z wybrzeża.
ale stanowczo musi zmienić źródło.
Robią dużą krzywdę.
Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Pamiętajcie o tym, aby subskrybować mój kanał, dzięki temu będziecie zawsze na bieżąco, a takich filmików będzie jeszcze więcej. Pracę nad kolejnym zacznę wtedy, gdy pod tym filmikiem będzie 500 łapek w górę. Jeżeli korzystacie z Instagrama, to możecie również używać hashtagu podwłos, dzięki temu będę widział Wasze fryzury, będę mógł Wam doradzać, komentować, ewentualnie karcić, jeżeli któraś z nich będzie jedną z tych najgorszych z pięciu. Co jakiś czas będę również wybierał kogoś właśnie z tego hashtagu, kto dostanie ode mnie zestaw kosmetyków do włosów, aby mógł robić jeszcze fajniejsze fryzury i podsyłać jeszcze fajniejsze zdjęcia. Także dzięki za dziś i piąteczka.
Warto ewentualnie nawiązać z nami współpracę.